Dobry wieczór, moje drogie. Połączenie numer 2. Mam nadzieję, że tym razem już wszystko jest ok. Żaden problem po drodze mi nie wyskoczył, także jestem już teraz pewna, że mnie widać i że mnie słychać. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu z serii Hashtag Stylowy Live. To już nasze 8. spotkanie. I dziś będziemy rozmawiać o tym, jak dobierać sukienkę do sylwetki. Sukienka jest o tyle trudnym strojem, że niestety jest jednocześnie górą i dołem. W związku z czym musimy podwójnie zwracać uwagę na to, czy odpowiada ona naszej sylwetce i na górze, i na dole. W związku z czym powoduje nieco trudności, ale dzisiaj mam nadzieję, że się z nimi rozprawimy. Proszę o udostępnienie tej transmisji po to, abym mogła dotrzeć do jak największej liczby dziewczyn, które tego tematu właśnie potrzebują. Idzie lato, w związku z czym chętniej te sukienki będziemy nosić, a warto oczywiście dobierać je najlepiej, jak tylko potrafimy. Dla tych, którzy mnie nie znają, ja nazywam się Izabela Sobańska, jestem style coachem i stylistką codziennej szafy. Pomagam kobietom dopasować zawartość ich garderoby do stylu życia, jaki prowadzą, do wymagań, jakie stawia przed nimi praca zawodowa, hobby, które rozwijają. Buduję także wewnętrzną pewność siebie tych kobiet i pomagam zaakceptować ich ciało. Tyle o mnie. Myślę, że to już dobry czas, aby przejść do rzeczy, <laughs> czyli do naszego dzisiejszego tematu, jak dobierać sukienkę do sylwetki. Oczywiście, tak jak powiedziałam na początku, zmiennych mamy sporo. Pierwsze, pojedziemy po prostu od góry. Pierwsze są ramiona. W zależności od tego, czy są one szersze, czy węższe od dołu naszej sylwetki, inaczej będziemy patrzeć na kroje w górnej części sukienek. Jeżeli masz ramiona szerokie, to oczywiście ta góra sukienki powinna być względnie prosta. Unikaj jakichś haftów, aplikacji tutaj na górze. Oczywiście wszystkich bufek, tiulów i jakichś ozdobników, które będą dodawać tutaj objętości. Niestety nie możesz sobie na to pozwolić, dlatego że po prostu te ramiona będą wydawać się jeszcze większe i ta objętość będzie tutaj jeszcze bardziej niepotrzebnie zwiększona.
Dobrym rozwiązaniem przy szerokich ramionach są długie i wąskie dekolty w kształcie litery V, ewentualnie dosyć głębokie U. Oprócz tego oczywiście rękawy. Tutaj już też się zaczynają rękawy, w związku z czym warto zwrócić na nie uwagę. W przypadku ramion szerokich najlepiej sprawdzą się rękawy 3/4, ponieważ będą one skupiać uwagę naszych odbiorców znacznie niżej niż mamy ramiona. A drugim trikiem jest zastosowanie nieco rozszerzonych rękawów. Rozszerzone rękawy po to, aby wypełnić tutaj tą przestrzeń. Jeżeli mamy bardzo szerokie ramiona, to oczywiście sylwetka zwęża się dosyć mocno ku dołowi, w związku z czym tutaj zostaje nam sporo przestrzeni. Tą przestrzeń można wypełnić takim lekko rozszerzającym się rękawem, bez przesady oczywiście, żeby nie poszło to w drugą stronę i nie poszerzyło nam już tej sylwetki tutaj na górze zbyt mocno. Drugi przypadek to oczywiście ramiona wąskie. I tutaj możecie, dziewczyny, szaleć do woli. Wszelkiego rodzaju tiulowe aplikacje, ozdobniki, bufki na ramionach, dekolty typu hiszpanka. To wszystko u Was będzie fajnie się sprawdzało. Przykuje uwagę do tego miejsca sylwetki i pozwoli na to, żeby troszeczkę tutaj uzupełnić tą brakującą partię naszej sylwetki. Podglądam sobie, jakie mam tutaj jeszcze notatki, czy jeszcze czegoś Wam nie powiedziałam. W przypadku ramion wąskich sukienki sprawdzą się takie, które będą odcinane w talii, ewentualnie pod biustem. Sprawi to jakby podzielenie sylwetki, tak, góry i dołu. W zależności od proporcji sylwetki i od kroju tej już indywidualnej sukienki, to odcięcie może być albo wyżej, albo niżej. To już jest kwestia bardzo indywidualna. Idąc nieco niżej w naszej sylwetce, dalej mamy biust. Biust możemy sobie też optycznie powiększyć, możemy także pomniejszyć, chociaż to zdarza się znacznie rzadziej.
Mały biust będzie powiększony optycznie poprzez wzorzyste tkaniny, ale tak o takiej średniej wielkości wzoru, żeby te wzory też nie były zbyt duże ani zbyt małe, bo wtedy już ten zabieg optyczny będzie niekoniecznie dawał taki efekt, jaki chcemy osiągnąć. Oczywiście mały biust uzupełniamy właśnie aplikacjami, haftami, kieszeniami z klapami. To wszystko tutaj będzie jak najbardziej wskazane po to, aby po prostu troszeczkę sobie dodać objętości w tym miejscu. Jeżeli chcemy optycznie pomniejszyć biust, to tutaj raczej skłaniałabym się ku ciemniejszym tkaninom, bardziej minimalistycznym tym górom, żeby też nie były zbyt obcisłe, ale jednocześnie nie były zbyt szerokie. Jeżeli chcecie ukryć duży biust i zakładacie oversize'ową sukienkę, no to niekoniecznie będzie powodowało, że będzie on wydawał się mniejszy pozornie, dlatego że tam jest bardzo dużo materiału i ten biust może wydawać się wręcz jeszcze większy niż jest w rzeczywistości. Dajcie znać, jakie wynosicie sukienki, czy to, o czym mówię, rzeczywiście odpowiada temu, co macie w szafie, czy potrzebujecie jakichś zmian, jakichś drobnych zabiegów lub poprawek w Waszych sukienkach. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was. Czekam na Wasze komentarze. Osoby, które dołączyły, bardzo serdecznie zapraszam do udostępnienia tego wideo, abyśmy mogły się tutaj zgromadzić w jak największej ilości i jak najwięcej dziewczyn, żeby mogło skorzystać z wiedzy, którą dzisiaj Wam przekazuję. Dziękuję za serduszka, widzę, że reagujecie. Czekam na komentarze w takim razie. <laughs> Czekam, co tam w Waszych szafach się chowa. A my przechodzimy dalej. Oczywiście niżej mamy talię, natomiast tutaj nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Jeżeli mamy talię, to należy ją podkreślać. Natomiast jeżeli talii nie za bardzo mamy, albo nawet mamy brzuszek i taką sylwetkę bardziej zaokrągloną w środkowej części, wtedy najlepsze sukienki to będą takie, które będą wiązane tutaj u góry.
Ewentualnie odcinane pod biustem. To sprawi, że ten nasz brzuszek gdzieś tam sobie zginie. Oczywiście, jeżeli czy to wiązanie, czy odcięcie pod biustem zastosujemy, to dalej musimy uważać, żeby niżej ta sukienka nie była też zbyt obszerna, bo tam sobie po prostu niepotrzebnie dorobimy jeszcze sylwetki. Nie potrzebujemy tego zupełnie. No i w drugą stronę, żeby też nie była zbyt obcisła. Wszędzie potrzebny jest umiar i takie wypośrodkowanie tego wszystkiego, o czym ja tutaj dzisiaj do Was mówię. W przypadku sylwetki zaokrąglonej oczywiście, jeśli chodzi o dół sukienki, najlepiej sprawdzi się linia A, czyli taka po prostu lekko rozszerzana ku dołowi spódnica. Najlepiej, aby ona była z jakichś miękkich tkanin, takich lekko falujących, opływających to ciało, właśnie po to, aby nie opinała się w żadnym miejscu naszej sylwetki. W przypadku sylwetki zaokrąglonej powiem jeszcze o długości, chociaż zawsze powtarzam, że długość to kwestia odpowiednich proporcji i bardzo indywidualna, jeśli chodzi o dobór długości do naszej sylwetki. Natomiast jeżeli chcemy wyglądać jak najlepiej, to w przypadku sylwetki zaokrąglonej dobrze, aby ta sukienka kończyła się gdzieś w okolicy kolan, czyli po prostu najwęższego miejsca nóg. Wtedy mamy gwarancję, że naprawdę będziemy wyglądać dobrze, niezależnie od tego, czy... Boże, nie wiem, co chciałam powiedzieć, powiem szczerze. Uciekła mi myśl. No nieważne. <laughs> Niezależnie od tego, jaki krój dalej mamy tutaj tej sukienki, dobrze, żeby ona kończyła się na wysokości kolan. I sylwetki zaokrąglone, unikajcie asymetrycznych krojów spódnic. One zawsze będą troszeczkę nam powiększały tutaj sylwetkę na dole. Schodzimy niżej, moje drogie. Niżej mamy oczywiście biodra i tutaj też sprawa nie jest taka łatwa, jakby się mogło wydawać. Wszystko musimy wyważyć. To, czy mamy biodra, czy ramiona szersze, zwykle jesteśmy tego świadomi. W związku z czym, jeżeli masz biodra szerokie, czyli szersze niż ramiona Twojej sylwetki, to wybieraj sukienki, które będą dopasowane w biodrach. Nie powiększaj ich niepotrzebnie jakimiś falbanami, plisami, fałdami, tego typu krojem. Postaw na minimalizm, spódnice, które rozszerzają się lekko w kształcie litery A, delikatnie falujące, ołówkowe również w tym przypadku sukienki będą się sprawdzać. Tylko sukienki ołówkowe, takie, które będą równoważyć górę sylwetki. Jeżeli nie jesteś klepsydrą i nie masz zachowanych proporcji, to wtedy sukienki ołówkowe równoważ jakąś bardziej obszerną górą. W przypadku szerokich bioder tutaj już dobrze jest zwrócić uwagę na jakość i grubość tkaniny. Zwróć uwagę, aby ona nie była zbyt sztywna, ale nie była też zbyt cienka. Cienka będzie zbyt opinać tamtą partię sylwetki, natomiast zbyt sztywna będzie już powodować zwiększenie objętości, czego chcemy uniknąć. Biodra wąskie z kolei lubią oczywiście różnego rodzaju falbanki, plisy, tiule, tak, tiulowe spódnice tutaj fantastycznie się sprawdzą w tym przypadku. Wszystko, co ma dużo tkaniny na dole, czyli pełne koło, jakieś marszczenia i tego typu rzeczy. Jeśli masz wąskie biodra i chciałabyś założyć sukienkę ołówkową, nie jest to wykluczone, ale wybierz model z baskinką. On będzie dobudowywał w dolnej partii sylwetki troszeczkę tego ciała. Oczywiście wąskie biodra mogą sobie pozwolić na kroje asymetryczne, na wszelkiego rodzaju ozdoby, jakieś aplikacje, hafty i tego typu historie. Pozostałe elementy sylwetki, o których zwykle mówiłam podczas live'ów, czyli wzrost na przykład, nie mają tutaj znaczenia. To jest mit, że niskie osoby nie mogą nosić długich sukienek czy długich spódnic. To jest nieprawda. Kwestia tylko zachowania odpowiednich proporcji, odpowiedniego kroju tej sukienki. Także tutaj wymaga to nieco więcej pracy, ale nie jest niemożliwe. Tak samo z długością 3/4. Jeżeli założymy do niej odpowiednie buty, to wszystko da się zrobić.
Mam nadzieję, że pocieszyłam Cię tą wiadomością i będziesz w stanie znaleźć dla siebie coś naprawdę fajnego i przekonać się, że faktycznie niekoniecznie ta długość maxi jest tylko dla super wysokich modelek. Wręcz bym powiedziała, że te naprawdę super wysokie już nie będą tak dobrze wyglądać w długiej sukience jak te nieco niższe. Jeśli dołączyłaś do tej transmisji później, to zachęcam Cię do obejrzenia nagrania, które będzie tutaj dostępne, po to, aby dowiedzieć się, jak dobierać sukienkę w zależności od szerokości swoich ramion, wielkości biustu. Mówiliśmy troszeczkę o talii, o tym, co w przypadku, kiedy masz sylwetkę zaokrągloną i w zależności od szerokości Twoich bioder. Dajcie znać, co zabieracie ze sobą z tego live'a, co będziecie zmieniać w swojej szafie albo czego nie będziecie zmieniać, bo na przykład wszystko jest w jak najlepszym porządku i Wasze sukienki są świetnie dobrane do Waszych sylwetek. Tymczasem ja krótko podsumuję to, o czym dzisiaj mówiłyśmy i poczekam chwilę na Wasze komentarze. Zaczynając od początku, czyli od ramion, jeżeli mamy szerokie ramiona, pomniejszamy je na przykład głębokim dekoltem w kształcie litery V i stawiamy raczej na minimalistyczne góry sukienek. Mały biust powiększamy aplikacjami, jakimiś kieszeniami, haftami i tego typu ozdobami. Wąskie ramiona z kolei poszerzamy bufkami, hiszpańskim dekoltem i wszystkim, co będzie dodawało nam objętości na górze sylwetki. Duży biust pomniejszamy absolutnym minimalizmem, jeśli chodzi o górę sukienki i stawiamy raczej na bardziej stonowane kolory. Szerokie biodra lubią minimalizm. Raczej dopasowane kroje, tkaniny, które nie są ani zbyt opinające, ani zbyt sztywne. Wąskie biodra z kolei możemy poszerzać sobie plisami, falbanami, dużą ilością materiału pod postacią spódnic z pełnego koła i wszystkim, co będzie dobudowywać nam sylwetkę w tym miejscu. Sylwetka zaokrąglona lubi proste kroje, wiązane lub odcinane pod biustem z niezbyt dużą ilością tkaniny na dole sukienki.
Wzrost to mit. Nie musisz być super wysoką modelką, żeby nosić długie sukienki, wręcz odwrotnie. Jeżeli jesteś naprawdę, naprawdę bardzo wysoka, to jednak lepiej będziesz wyglądać w tych trochę krótszych niż w takich super, super długich. Przypominam Wam, że maj jest miesiącem live'ów, w związku z czym widzimy się za tydzień o godzinie 20:30 i będziemy rozmawiać o letnich butach. Wierzcie mi, że buty naprawdę robią dużo pracy, jeśli chodzi o naszą sylwetkę i dobrze jest świadomie wybierać buty w zależności od tego, jaką sylwetkę posiadamy. Podsumowaniem całego cyklu i tego majowego miesiąca live'ów będzie webinar, który będzie miał miejsce 29 maja, również o 20:30, ale na webinar obowiązują zapisy. Nie będzie go tutaj dostępnego na Facebooku, odbędzie się on w pokoju webinarowym. Wkleję link Wam w komentarzu, po to, abyście mogły się zapisać na to wydarzenie. I dla obecnych osób podczas webinaru szykuję naprawdę fajną niespodziankę, która w czerwcu będzie miała miejsce. I osoby, które będą ze mną na żywo na webinarze, będą miały pierwszeństwo do skorzystania z tej bezpłatnej niespodzianki. Dziś się już z Wami żegnam. Zapraszam za tydzień o 20:30 na kolejny stylowy live. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia.